Wiadomo, na co chorowała Bożena Dykiel. Diagnoza była koszmarem. Bożena Dykiel nie żyje. Aktorka walczyła z poważną chorobą. Tak mówiła o walce o zdrowie. Bożena Dykiel nie żyje. Informację podano w piątek nad ranem w mediach społecznościowych księdza Andrzeja Lutra. Wiadomość potwierdza także portal filmpolski kropka p l. To ogromna strata dla polskiego showbiznesu. Bożena Dykiel nie żyje. Aktorka żywioł. Grała u Andrzeja Wajdy Wesele, Ziemia obiecana, Człowiek z żelaza, Wielki Tydzień, u Janusza Zaorskiego Awans. Występowała w komediach Stanisława Barei, Marka Koterskiego Dzień Świra, Jerzego Hoffmana, Romana Załuskiego i w wielu innych filmach. W teatrze przeszła do legendy rolą Goplany w Balladynie Słowackiego. To były czasy, kiedy Narodowym kierował Adam Hanuszkiewicz, reżyser tego rewolucyjnego spektaklu. A Goplana wjechała na scenę na Hondzie, przekazano. Pożegnanie Bożeny Dykiel z Na Wspólnej. Stacja T V N wyemitowała cztery tysiące odcinek serialu Na Wspólnej. Osią jubileuszowego epizodu były urodziny Marii Zięby, jednej z głównych bohaterek produkcji. W tę rolę od początku emisji w dwa tysiące trzecim roku nieprzerwanie wciela się Bożena Dykiel. Dla wiernych widzów dużym zaskoczeniem może być fakt, że pod koniec odcinka sympatyczna seniorka postanawia wyjechać z kraju wraz z siostrą Różą. W kolejnych epizodach aktorki nie zobaczymy. Marcin Godlewski z T V N potwierdził w rozmowie z poradnikiem Zdrowie, że wyjazd serialowej Marii Zięby, postaci granej przez Bożenę Dykiel, jest wynikiem pomysłu scenarzystów na zbudowanie dramaturgii w serialu Na Wspólnej. Problemy zdrowotne Bożeny Dykiel. Już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku popularna aktorka, która debiutowała w filmie Uciec jak najbliżej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, publicznie przyznawała, że lekarze zalecają jej odpoczynek, ponieważ od niemal pięćdziesięciu lat praktycznie nie zwalniała tempa.
Cztery lata wcześniej, jako siedemdziesięciolatka, straciła przytomność na planie Na Wspólnej. Jak się okazało, przyczyną omdlenia była choroba serca. Niezbędna była operacja, po której aktorka zdecydowała się nieco ograniczyć intensywność pracy. W wywiadzie dla Twojego Stylu wyznała: Przez lata bagatelizowałam zdrowie. Wiedziałam, że mam wadę serca, ale dalej żyłam jak wariatka. Kręciliśmy w Na Wspólnej wątek, jak to Ziębowie przechodzili małżeński kryzys. Sceny były emocjonalne i trudne. Pracowałam cztery dni w tygodniu po dwanaście godzin. Mój mózg był niedotleniony, bo wadliwa zastawka raz mi się otwierała, raz nie. I któregoś dnia upadłam. Bożena Dykiel przyznała, że początkowo zlekceważyła wypadek na planie, sądząc, że to efekt przeziębienia. Gdy jednak zgłosiła się do lekarza, natychmiast otrzymała skierowanie do Instytutu Kardiologii w Aninie. Tam usłyszała od specjalistów, że jeśli chce żyć, musi poddać się operacji. Lekarze wszczepili jej nową zastawkę.